Kochani, dzisiaj chciałem krótko zareklamować czasopisma, które nas niezwykle formują i pod kątem ducha, i pod kątem e, ciała. E, na początek polecamy Szlachetne Zdrowie, które nasi uczestnicy zawsze otrzymują na turnusach. Jest to bardzo ciekawe czasopismo, które propaguje te wartości, ten kierunek bycia fit, który jest tym właściwym, tym takim naprawdę i krajoznawczo, i są zawsze wywiady z ciekawymi gośćmi, i zawsze są jakieś przepisy, jak żyć, jakie wykonywać ćwiczenia, żeby być bardziej sprawnym. Więc zachęcamy do Szlachetnego Zdrowia. Kolejnym czasopismem, które też niezwykle polecamy, jest Trwajcie w Miłości. Jest to kontynuacja kiedyś gazety Miłujcie się, która dociera już do bardzo wielu krajów na świecie. Jest tłumaczona na wiele języków. Jest to też piękne czasopismo formacyjne, dużo świadectw, dużo takich materiałów, które nas duchowo mocno przybliżają. I na koniec ostatnie czasopismo Niedziela, to jest już taki tygodnik społeczny, który też pokazuje właściwy kierunek, jak postępować w życiu jako, jako po prostu Polak, patriota. Także zachęcamy do Niedzieli. I jeszcze może dwie takie książki, ciekawostki, które wyszły z wydawnictwa Biały Kruk, też nasi goście zawsze mogą przeczytać. Potęga nawrócenia pana Wojciecha Roszkowskiego, niezwykłe świadectwa znanych osób, aktorów, autorów książek na przestrzeni lat. Bardzo ubogacające dzieło, więc jak ktoś będzie miał okazję przyjechać do Zaborówca, to może taką książkę przeczytać. No i druga, taki może trudniejszy temat, zamach na polskość, czyli też wybitni autorzy piszą w różnych felietonach, jak dbać o Polskę. Żyjemy też w trudnych czasach. Zachęcamy wszystkich w ogóle do wzięcia udziału w wyborach prezydenckich, o mądrość dla Polaków, aby te wybory prezydenckie były dyktowane, te wybory Polaków sercem, miłością do ojczyzny, do Boga, do tych dobrych wartości, abyśmy też mogli to, tą wspólną ojczyznę naszą tuziemską budować, wspólnie współtworzyć się, solidaryzować i abyśmy mogli szczęśliwie żyć w naszej ojczyźnie. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszamy do subskrybowania kanału i odwiedzania nas na w w w kropka zaborowiec kropka p l. Dziękuję bardzo.